Drodzy maturzyści, czas pożegnania nadszedł szybciej niż myśleliśmy. 4 lata minęły jak jedna lekcja, może trochę dłuższa, z dzwonkiem, który czasem nie wybijał przerw. Dziękujemy Wam za wspólne chwile, za szum rozmów na korytarzach, za kreatywność na lekcjach i za to, że zawsze potrafiliście połączyć naukę ze śmiechem. Byliście wyjątkowi, niepowtarzalni i nie do podrobienia. Z pewnością pamiętacie, jak byliście w tym miejscu, co ja. Druga klasa, nie wiem jeszcze, co chcę robić w życiu, co zdawać na maturze. Pamiętajcie jednak, że na wszystko jest czas. Nawet jeśli dalej nie odkryliście swojego powołania, to nie bójcie się próbować różnych nowych zawodów, pasji. Nie zapominajcie też o wszystkich kolegach i koleżankach, jakich tutaj poznaliście, a nie o wszystkich historiach z Banacha, wycieczek kilkudniowych czy waszych osiągnięciach w tym pięknym czasie. Wszystko się kiedyś kończy, a gdzie koniec, tam i nowy początek. Wkraczacie w dorosłe życie i nie będzie to łatwe. Ale na razie skupmy się na tym, co jest teraz. Teraz przed wami matura, czyli coś, co brzmi groźnie, ale da się przeżyć, podobno. A po maturze odpoczywajcie, świętujcie i spełniajcie marzenia. Świat stoi przed wami otworem, a my będziemy z dumą śledzić wasze sukcesy i czasem tęsknić za hałasem z waszej klasy. Trzymamy kciuki i ściskamy mocno. Wasz samorząd uczniowski.